Siemaneczko, jestem aseczeQ i jesteśmy w kolejnym odcinku z Fiza. Jak tutaj widać, dopiero zrobiliśmy 2,7% gry. Więc wchodzimy i gramy dalej. Dobra. Jesteśmy tutaj. Jak tu się chodziło? Dobra, strzałkami. Dobra. Widzu, który mi powiedział... O nie. Sorry, że zapomniałem twojego niku. Ale już wam mówię tym wszystkim, którzy nie wiedzą, o co chodzi. Sekundkę, bo tu było przejście. Pewien widz mi powiedział, że w domku przy ziomku z szkiełkiem na oku jest ukryta kosteczka. I ona była ukryta właśnie tutaj. Właśnie tutaj była ukryta, a ja ją zebrałem w odcinku, w takim sekundowym odcinku, w którym tylko to zebrałem, ale niestety mi się usunął, więc tam była ta. A tutaj na tabie możemy zobaczyć, że mi brakuje tylko jednej kostki. Mam jeden klucz, nie wiem, co to jest. A to są jakieś cube shardy. Szukam ciągle jednego miejsca, gdzie... Kurczę, sorry, ale ten dźwięk jest dla mnie za głośno i to bardzo za głośno. Jejku, dam na 5%, ok? Jakoś wam to podgłośnię po prostu w programie. Escape save. Escape res. Dobra, teraz jest trochę za cicho. Sekundka, damy tak 10. Dobra, 15, namówiliście mnie. Dobra. Żebyście też coś słyszeli, to sobie wrócimy tak o. Okej. Ej, musimy znaleźć drzwi. Drzwi, do których będziemy mogli się dostać. Które są zamknięte najprawdopodobniej. Ja tego szukam i tego nigdzie nie mogę znaleźć. Może tu jakoś. Nie no, tu niczego nie ma. Ja chcę to przejść i chcę te kostki już mieć wszystkie. Dobra, podejdźmy do tego. Wejdźmy. Tutaj coś jest. Domek. I czy my tu byliśmy?
Kurczę, ej, gdzie może być ten ostatni klocek? Naprawdę brakuje mi tylko jednego klocka. O, to w tym domku był ten. Tak, w tym o, tutaj. Jeszcze raz wejdź. A to jest ten sam domek? Ej, patrzcie. A to ten jest. Tak, to w tamtym domku, co ja byłem przed chwilą. Tak, dokładnie tutaj był ten klocek. Tak, tu się trzeba było wskoczyć. Tu i tu. Ej, czy klocek może być w tej lampie? Nie, tu nic nie ma. Ha, patrzcie. A jak się przekręcę, to będę tu. Ale gdzie są drzwi? Patrzcie, jestem. Fajna ta gra jest. Dobra. Jejku, ja naprawdę nie mam pojęcia. Dobra, a, sobie spadłem. Możemy sobie zwiedzić całą mapę od góry do dołu. Dobra, tu trzeba wskoczyć. Tu tak to jest. Tak zrobione. I teraz tak. No śmieszne to jest. Da się jakoś to otworzyć. O, może tu jakoś. No nie. Może ptaszek mi da. Dasz mi ptaszku? Poleciał gdzieś. Ej, może on mi przywiezie ostatnią. Ej, halo, przylecisz do mnie z ostatnim klockiem? Ptaszku. On tu złożył jajka chyba jakieś, nie? Dobra. Będziemy stawiać po kolei na każdym poziomie i się kręcić dookoła, czy tu niczego nie ma. Okej, tu niczego nie ma. Tu niczego nie ma. Tutaj chyba też niczego nie ma. Tu bym sobie wskoczył. Za bardzo spadłem, dobra. Muszę wejść. Tu, tu, tu. Dobra. Tu niczego nie ma. O, tym domku chyba nie byłem. Halo, czy ten domek jest zamknięty, bo tak, czy bo w nim nie byłem? Tak, nie byłem w tym domku. Dobrze, dobrze, mamy to, mamy to, widzowie. Mamy łapkę, mamy wszystkie kostki, dobra. O co teraz chodzi? Nie wiem, ale... Aha.
You did it. No tak, wiem. Left shift. <laughs> Left shift, przepraszam. Okej, let's go. A do tych drzwi na dole zapewne. Tak, mam już. Patrzcie, i tych wszystkich kostek muszę mieć tak dużo. Okej, już czaję. I teraz muszę sobie zejść na sam dół, tak żeby się nie zabić. Dobra, czasami to jest skomplikowane, ale okej. A poza tym, dobra, do tych drzwi mam iść? Patrzcie, chyba do tych drzwi mam iść. Tak, do tych, patrzcie. Udało nam się. Drzwi nam się otworzyły. Super. Przejdziemy przez nie? Tak, przechodzimy. Okej. Outside. No, to jest nasza pierwsza wycieczka poza. Dobra. Okej, tu są jakieś parkury. O, i można wrócić do tej wioski. Ale my za bardzo nie chcemy. My idziemy sobie. Patrz, to trzeba tak. Jak się skoczy, to trzeba dać strzałkę do góry, bo inaczej się. Dobra, przekręćmy się. Wejdźmy tutaj już jak normalni ludzie. Okej, tutaj mamy po drodze chyba wszystko. Jak tam się dostać? Jak tam się dostać? Przecież ja tam nie doskoczę. A taką trzeba zrobić. Dobra, patrzcie. Tako trzeba zrobić, patrzcie, stąd tu. To jest takie cwane. O nie, spadłem. Dobra. Nie, <laughs> kurczę, to jest najgorsze, że tutaj będę mógł poziom niżej sobie iść. Dobra, przekręcamy się. Przekręcamy się jeszcze raz. Teraz w tą stronę? Nie. W tą stronę? Nie. Tak muszę to zrobić, tak, tak o. Dobra, tutaj muszę rozbieg. Okej. Mamy to. Mamy to. Okej, tu taki bardziej sprawnościowy, żeby nauczyć się skakać poziom, widzę. O nie, te się ruszają nawet. Kurczę, spadłem. Ej, zres mnie jakoś wysoko. Ej, dziękuję.
Ej, dobra. Ten poziom mi się podoba. Dobra, dzisiaj przejdziemy jeszcze ten poziom, bo on jest dość prosty. Tak się wydaje przynajmniej. Okej, patrzcie. Teraz tu, tu. I teraz tu. Nie! Umarłem, dobra, na szczęście. To jest takie trochę zawiłe, ale damy radę. Teraz ten niech pójdzie do góry, ten niech w dół. Idzie, okej, teraz tu. Tak o najpierw, okej. I teraz tu będzie tak. Tu jest kolejny element. I tu mogę doskoczyć. Nie, nie doskoczę. Ała. Dobra. Ale mam całą kostkę już. Dobra. Spoko. A ja dalej mam klucz. Dobra, klucz widzę, że będę mógł w przyszłości też użyć. I tu są drzwi zapewne, tak. Tylko że tu potrzebuję... A, mam dwa. Okej, świetnie, bo patrzcie, mam już dwie kostki. Dobra, wiecie co? W tym odcinku to będzie tyle. Ta gra mi się tak podoba teraz. Ta gra mi się podoba teraz, tak bardzo. Dobra, w następnym odcinku robimy... Ten poziom był taki fajny, sprawnościowy. Tamten zapewne był też prosty, tylko tam trzeba było tego szukać. Dobra. To by było na tyle. Mi się strasznie spodobało. Jak wam też, to łapka w górę, komentarz, subskrypcja z dzwoneczkiem, by być na bieżąco i lecimy dalej. Przechodzimy tą grę całą. Jejku, sorry, ale jakiś... Halo, wyłącz się. Dziękuję. Mam nadzieję, że nie było tego aż tak mocno słychać, jak mi się wydaje. Dobra. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Już to mówiłem. Dobra, nieważne. Wow! Kozacko. Dobra, wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!